Moi drodzy, plany zablokowania przez rolników Warszawy, wyjazd na Warszawę to nic bardziej chorego, nic bardziej mylnego jak kontrolowane, a celowe wyprowadzenie rolników w powietrze i na manowce. Po co rolnicy strajkują na, i mają jechać na Warszawę? Policzcie sobie, pięć tysięcy ciągników, tylko średnio po tysiąc złotych na paliwo to jest pięć milionów złotych. Moi drodzy, konsumenci nic nie rozumieją, nie będą rozumieć, a blokowanie dróg nie wnosi nic, nic żeście nie osiągnęli, nic żeście nie przepchali, ani nic nie załatwili swoimi protestami z dziewiątego drugiego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, poza kwestią pokazania tego, że wkurwiliście społeczeństwo. Rok dwa tysiące piętnasty wrzucaliśmy z Marianem Zagórnym dziki do Sejmu w obronie podlaskich rolników w związku z A S F-em. Protesty w Armirze, protesty w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa nic nie dały. Wyjazdy, protesty w Warszawie pod kancelarią premiera, dwutygodniowe stanie, moi drodzy, nic nie wniosło, nic nie dało. Jak było, tak, tak jest ten syf nadal. Dlaczego nie warto jechać na Warszawę? Dlatego, że należy zablokować centra logistyczne i zablokować, moi drodzy, zakłady, zakłady przetwórstwa, młyny, tam gdzie przyjeżdża towar, nie tylko ze wschodu, ale i z zachodu, z strefy Schengen, jak, moi drodzy, z Niemiec, z Holandii, z Belgii, Danii, e, Irlandii, e, napływa nam mięso, et cetera i różne produkty. Sprzedawane w marketach pod kodem kreskowym pięć dziewięć zero, więc konsument nie rozumie tak naprawdę. Telewizja pokaże was w tych pięknych, cudownych ciągnikach po trzysta, po czterysta tysięcy co najmniej, to ta, ta, taka minimalna cena to jest ciągnika trzysta pięćdziesiąt tysięcy, już nawet do miliona złotych. I co ma zrozumieć konsument, który widzi ciągnik za trzysta, czterysta tysięcy, milion złotych i schab w markecie po dwadzieścia dwa złote sprzedawany jako polski? I robią to, moi drodzy, działacze też stowarzyszeń z branży mięsnej Polski. Rawa Mazowiecka nie odbierająca od listopada e, wieprzowiny. Tucz na kładszy, moi drodzy. Zero ekonomiki opłacalności, niczego, kompletnie. Kiedy zablokujecie, moi drodzy, centra logistyczne, kiedy zablokujecie zakłady takie jak Animex, Sokołów, Starczyński, Balcerzaka i innych, tam gdzie właśnie jest importowane zachodnie mięso od zachodnich rolników, sprzedawane następnie później jako surowiec wytworzony Przetworzony, ale sprzedawany pod kodem kreskowym pięć dziewięć zero, to wtedy będzie miało to sens, bo wtedy musicie wytłumaczyć też pod tymi zakładami, pod centrami logistycznymi, że nie stoicie tylko we własnym interesie, ale w interesie też polskiego konsumenta, a w szczególności polskiego konsumenta, bo rozwój chorób nowotworowych jest wprost proporcjonalny od ilości marketów, a w markecie znajdziecie jedną półkę ze zdrową żywnością, więc pytanie, co jest resztą? Sama chemia. Naturalnie trzeba zmienić rolnictwo, ale trzeba wiedzieć, gdzie leży problem. Problem leży, moi drodzy, w braku ekonomiki, opłacalności, braku systemu kontroli norm jakościowych, a to spowoduje, że napływ jest z każdej strony. Jak zablokować? Nie zablokujecie. To jest chwilowe zablokowanie, moi drodzy, i mamienie was przez Siekierskiego, jak i zarówno tego Kołodziejczaka, że coś możemy zrobić, coś osiągnąć, a wiecznie Unia Europejska sranie w banie. Dopiero wprowadzenie Agencji Bezpieczeństwa Żywnościowego, a
Nowe. Miłośnik markowych perfum zatrzymany w Bolesławcu.
e, moi drodzy, dopiero wprowadzenie Agencji Bezpieczeństwa Żywnościowego, a w szczególności wprowadzenie norm jakościowych spowoduje, że będziecie mogli mieć wpływ na regulację rynków, ale muszą działać przy tym służby. Minimalne, bezpieczne normy, które będą musieli spełnić wszyscy. Nikt z punktu ekonomicznego nie będzie przywoził czegoś do Polski w tej normie, bo mu się to po prostu nie będzie opłacało, a wtedy wyprzecie korporacje, wyprzecie to wszystko. Ale budowanie świadomości polega na tym, że tego konsumenta trzeba uświadomić. Was jest dwieście tysięcy rolników, konsumentów jest trzydzieści pięć milionów. Manipulacja telewizją publiczną, a w szczególności jak pokazuje protesty rolnicze i jak to przekazuje do opinii publicznej, no to moi drodzy, nie łudźcie się, że będzie to dobrze. Za PiSu byliście oszukiwani, za Platformy byli, będzie, jesteście i byliście oszukiwani, bo już rządziło P O, P S L. Jakikolwiek nie będzie minister, to będzie was mamił, że będzie coraz lepiej, a jest coraz gorzej. Nie ma opłacalności we, we wszystkich sektorach produkcji rolnej, moi drodzy, ja wam to mówię. Jeżeli rolnicy się nie zjednoczą, nie zaczną robić protestów, nie będą robili tego pod centrami logistycznymi, nie będą robili pod marketami, ale trzeba wziąć do ręki raport Najwyższej Izby Kontroli. Jeden, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty. Trzeba pokazać tak naprawdę, co się dzieje i co markety sprzedają w Polsce. Ale kto tworzy legislację prawną dla funkcjonowania polskiego rolnictwa? Polska Federacja Producentów Żywności, zobaczcie sobie struktury, Polska Federacja Dystrybucji i Handlu, moi drodzy, ciała doradcze ministra rolnictwa, w szczególności organizacje związkowe, izby rolnicze, które przeżarły tylko pieniądze, miliard dwieście milionów złotych i tak naprawdę działają tylko na niekorzyść polskiego rolnika. Znam to z, a, a, z przypadków naszych Dolno, Dolnego Śląska, kiedy to działacze izb rolniczych, moi drodzy, załatwiają sobie partykularne interesiki w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa i w Ministerstwie Rolnictwa, w rzeczywistości produkują ekologię i sprzedają za granicę. Ale protestują w Polsce, bo tak właśnie zostało to ustalone, moi drodzy, z, z rządem. Rączka rączkę myje, a rolnika w dupę się pruje. Niestety, moi drodzy, bez uświadomienia konsumentów tak naprawdę, co oni jedzą z tych marketów, nie jesteście w stanie nic zrobić. Możecie sobie jechać na Warszawę. Już w dwa tysiące piętnastym roku byliśmy w Warszawie, kiedy rolnicy z Podlasia przyjechało trzysta ciągników. Zablokowali skoty, postawili w poprzek drogi i następnie zaczęli terroryzować z dużą ilością policji. Przyjedzie was półtorej tysiąca, też was terroryzują. Moi drodzy, nie ma sensu jeżdżenia, wyrzucania pieniędzy. Jedźcie poza, pod zakłady mięsne, pod młyny, jedźcie, moi drodzy, pod te instytucje, gdzie spływa ten cały francowaty, szkodliwy import, gdzie to jest przetwarzane, a następnie, moi drodzy, wciskane to jest konsumentom jako towar, który jest, moi drodzy, bezpośrednio niby od polskiego rolnika i sprzedawany pod kodem kreskowym pięć dziewięć zero. No, moi drodzy, albo zaczniecie myśleć głowami, albo będziecie zawsze przegrywać te całe sprawy. To minister Siekierski, jak i zarówno, moi drodzy, premier mają do was przyjeżdżać, ale musicie wprowadzić takie rozwiązania jak polityka kredytowa, polityka rolna, Agencja Bezpieczeństwa Żywnościowego, polityka wewnętrzna, polityka krajowa, yy, poza polityką wspólnotową, rolną. No moi drodzy, nie porównujcie się do francuskich rolników, bo oni mają politykę i europejską, i krajową, mają dofinansowania duże z polityki krajowej, mają przyzwolenie Macrona na robienie tego typu protestów, są poubezpieczani i są zrzeszeni i są z-, zwarci. Nie tak jak w przypadku teraz, kiedy inni strajkują, to producenci wieprzowiny na dupie siedzą, bo już im naobiecywali gruszek na wierzbie. Moi drodzy, będą wyli jak burę suki i tak to właśnie zostało zrobione. Pytanie, kto zezwolił na monopolizację rynku i przejęcie zakładów Pini Polonia w Kutnie e, Smithfieldowi, czyli Animexowi? A to wszystko się działo za rządów Prawa i Sprawiedliwości, kiedy to minis-, za rządów ministra Ardanowskiego wystawiano zaświadczenie, moi drodzy, że nie dojdzie do monopolizacji rynku i nie będzie w sektorze trzody chlewnej załamania rynkowego, co jest nieprawdą, bo stworzyli monopol. Dziś e, Animex ma siedemdziesiąt procent rynku i ma diktum tak naprawdę. dwanaście milionów e, półtusz przyjeżdża, jest importowanych z zachodu. Nie zablokujecie tego syfu Tylko i wyłącznie normą jakościową, mądrością i, moi drodzy, celowym punktem obrania. Musicie się zachowywać jak w wojsku, jak w wojsku, obrać sobie punkty strategiczne. Ale moi drodzy, szukajcie sprzymierzeńców konsumenta, a w szczególności w ludziach na drodze. Kiedy będziecie im blokować drogi, oni nie będą rozumieli, dlaczego tak się dzieje. Będą pluli na rolnika, będą was palcami wy, wy, wytykali, moi drodzy, i tak to będzie funkcjonowało. Pozdrawiam serdecznie.